Dzień dobry. Tematem dzisiejszej audycji będzie instytucja zwolnienia od kosztów sądowych. W większości wypadków jest to uregulowane w ustawie z 2001 roku o kosztach sądowych w sprawach cywilnych. I to zwolnienie od kosztów może nastąpić z urzędu, z mocy ustawy, głównie tej, ewentualnie innej, lub też z mocy orzeczenia sądowego. W obu wypadkach to zwolnienie może być całkowite lub częściowe. Zwolnienie od kosztów z mocy ustawy obejmuje takie podmioty jak stronę dochodzącą ustalenia pochodzenia dziecka czy roszczeń z tym związanych, stronę dochodzącą roszczeń alimentacyjnych, stronę pozwaną w sprawie o obniżenie alimentów, stronę wnoszącą o uznanie postanowień umownych za niedozwolone, pracownika wnoszącego powództwo albo składającego wniosek o wszczęcie postępowania nieprocesowego, kuratora wyznaczonego przez sąd orzekający lub sąd opiekuńczy dla danej sprawy. I też takie osoby publiczne są zwolnione całkowicie z kosztów sądowych, jak prokurator, rzecznik praw obywatelskich, rzecznik praw dziecka, rzecznik praw pacjenta, miejski rzecznik konsumenta czy powiatowy rzecznik praw konsumenta, inspektor pracy czy związki zawodowe w sprawach z zakresu prawa pracy. Też strona zwolniona jest całkowicie z kosztów sądowych w sprawach związanych z ochroną zdrowia psychicznego. Tych grup jest oczywiście nieco więcej, one są szczegółowo wymienione w artykule 96 wymienionej ustawy, ale przejdźmy teraz do osób, które zostały zwolnione przez sąd od kosztów sądowych. De facto każdy może się ubiegać o zwolnienie od kosztów sądowych. Warunkiem jest złożenie oświadczenia, z którego wynika, że nie jest w stanie ponieść tychże kosztów bez uszczerbku utrzymania koniecznego dla siebie i rodziny lub ich poniesienie naraziło na taki uszczerbek, głosi artykuł 102 wymienionej ustawy o kosztach sądowych w sprawach cywilnych, przypominam. Do wniosku o zwolnienie od kosztów sądowych powinno być dołączone oświadczenie. Czytamy dalej w wymienionym artykule wspomnianej ustawy. Oświadczenie obejmujące szczegółowe dane o stanie rodzinnym, majątku, dochodach i źródłach utrzymania osoby ubiegającej się o zwolnienie od kosztów. Oświadczenie sporządza się według ustalonego wzoru. Wzór ten znajdziemy w urzędach gminy, miasta, ale także w sądzie, no oczywiście w internecie. Możemy to sami wypełnić w formacie PDF na przykład. Mamy tutaj do wyboru i złożyć takie pismo, jeżeli sąd się przychyli, to zostaniemy zwolnieni. Oczywiście, jak już wspomniałem na początku, zwolnienie może być całkowite lub częściowe. Często jest to sformułowane w ten sposób, jeżeli następuje zwolnienie częściowe, to często sąd to formułuje w ten sposób, że sąd zwalnia od opłat powyżej jakiejś tam kwoty, na przykład 100 zł, to oznacza, że kwotę 100 zł de facto będziemy musieli uiścić. Ważna informacja jest jeszcze jedna, mianowicie jeżeli składamy wniosek o ustalenie adwokata z urzędu, adwokata czy pomoc prawną z urzędu, tak, może być adwokat lub radca prawny, również składamy takie oświadczenie. My też mamy prawo do takiej pomocy, jeżeli jesteśmy w trudnej sytuacji, ale w przypadku ubiegania się o adwokata, o pomoc prawną z urzędu, adwokata, adwokatkę, radcę prawnego, radczynię prawną, to zależy jak sąd przydzieli według listy. Jeżeli występujemy o pomoc prawną, musimy jeszcze przynajmniej wzmiankować, a przynajmniej starać się uzasadnić, przynajmniej wzmiankować, jak już wspomniałem, że sprawa jest skomplikowana. Bo o ile przy zwolnieniu z kosztów sądowych sąd patrzy na nasze dochody, wydatki i majątek, o tyle w przypadku ubiegania się o pomoc prawną sąd jeszcze bierze pod uwagę skomplikowanie sprawy. No może dojść do wniosku, że sprawa jest prosta i pomoc prawna nie jest tutaj konieczna. I tutaj, tak już wspomniałem, zarówno przy ubieganiu się o pomoc prawną z urzędu, czy o zwolnienie z kosztów sądowych, należy złożyć odnośny formularz, który znajdziemy, jak już tu wspomniałem, i tu mogę tylko jeszcze raz przypomnieć, w urzędach miasta, gminy, także w sądzie czy na stronach internetowych. Dziękuję za uwagę.